Badanie składu pierwiastkowego cukru. Na szkiełku zegarkowym została umieszczona mała ilość cukru. Teraz zostanie on pokropiony kwasem siarkowym sześć. Reakcja ma na celu wykazanie, jakie pierwiastki znajdują się w cukrze. Powoli zaczynamy widzieć, jak cukier zaczyna żółknąć. Stężony H dwa S O cztery ma bardzo silne właściwości higroskopijne. Pochłania on wodę znajdującą się w cukrze. Dalsza część doświadczenia w następnym filmie.